Ja sobie myślę, te takie serduszka, wiecie, jakie my sobie przesyłamy WhatsAppem, Skype'em, w es em esach.
To jest cud, pastorze.
To nie jest cud, to jest obłuda, chcę powiedzieć. To jest obłuda chrześcijańska, która może się czasami nam wedrzeć w nasze życie chrześcijańskie. A apostoł Paweł pisze tak: a miłość niech będzie bez obłudy. Brzydźcie się złem, trzymajcie się tego, co dobre. To jest taka krótka zachęta dla nas, żebyśmy byli naturalni w Kościele, tak? Słuchajcie, i to jest, ale też to jest zachęta dla ciebie i dla mnie, tak? Jak masz coś do kogoś, to po prostu lepiej do niego po prostu przyjść i mu to powiedzieć. No nie? Słuchaj, no nagrabiłeś sobie u mnie. <laughs> I lepiej to pogadać, obgadać z kimś, no nie? Obgadać, e, słuchaj, e, szczerze, tak? To prosto w oczy, no jak mężczyźni. Kobiety, nie wiem, czy kobiety potrafią rozmawiać jak mężczyźni?
No przepraszam.
Potrafią. Debora potrafi.
Oczywiście.
Dobra, potrafią. Tak prosto w oczy, jak kobiety, powiedzmy.
No przechodziliśmy to, pastorze, także.
Przechodziliśmy to nie raz. Y, ale y, poza tą miłością braterską, tak, których, którą mamy jedni drugich umiłować, y, pisze tutaj y, przede wszystkim Paweł tak: wyprzedzajcie się wzajemnie w okazywaniu szacunku. W tym wszystkim. Okej, mam coś do kogoś, mogę przyjść, mogę z kimś pogadać, mogę go mu nawet wygarnąć to i tamto, ale w taki sposób, aby również i było to z szacunkiem dla drugiego człowieka, z takim poszanowaniem. To jest też bardzo ważne, no nie? I piękną rzecz pisze Paweł, dwunasty werset, chcę wam zwrócić uwagę, taka króciutka egzegeza tekstu. W nadziei radośni, w ucisku cierpliwi, w modlitwie wytrwali. I te trzy rzeczy. Tak? W nadziei radośni. Ostatnio, w ostatnią niedzielę, tydzień temu mówiliśmy o Bogu nadziei. Pamiętacie? Niestety nie nagrało mi się to kazanie. I w tej nadziei, o której mówiliśmy tydzień temu, mamy być, yy, pisze tutaj, yy, radośni Paweł. Więc ta nadzieja znowu nam się tutaj przeplata. Ale, pisze też Paweł, ale też w ucisku cierpliwi. Czyli tak, Bóg nie powiedział nam, yy, słuchaj ciebie, chrześcijaninie, żaden ucisk nie dopadnie. Tego nam nie obiecał. Nie powiedział, nie będziecie prześladowani, ale Pan Jezus mówi, <laughs> mnie prześladowali i was prześladować będą. Tak mówi Pan i to jest Jego obietnica. Więc jeżeli Pan Jezus nie jest kłamcą, to musimy się tego spodziewać, że takie rzeczy będą się działy. No nie? Ale w tym wszystkim mamy być, pisze tutaj Paweł, cierpliwi. Mamy za, Wiedzieć, to się zdarzy, to będzie, to jest, to przynależy do takiego chrześcijańskiego jakby standardu życia, można nawet powiedzieć, być w jakimś prześladowaniu, w ucisku. Mówię tutaj ze, ze względu na wiarę, ze względu na Chrystusa. Dzisiaj, Deborka, ty mia, chyba uchyłkiem wychodziłaś z domu, no nie?
Później opowiem.
Bo kłamałaś, musiałaś skłamać, bo by ciebie zlinczowali.
Kłamałam. Schiza jest taka w domu.
Jakby się dowiedzieli, że ty idziesz na chrześcijańskie spotkanie, do kościoła, na nabożeństwo, to by cię normalnie ukrzyżowali albo ukamienowali dzisiaj, no nie?
Mhm.
Więc o, ty, o tym mówimy, tak? Ale wybrałaś y, y, jakby, y, niech ci będzie darowane twoje kłamstwo. Powiem tak, tak? I dalej w modlitwie wytrwali.
Tego to nie.
Pogadamy, wyspowiadasz się swojemu pastorowi. <laughs> Załatwimy to jakoś.
Rozgrzeszenie dostanie.
<laughs> Dostaniesz rozgrzeszenie. <laughs> Ale nie wolno kłamać. To trzeba zaznaczyć. Nie wolno kłamać.
Więc nikogo nie zachęcam do tego.
To jest grzech.
No.
I ostatnia rzecz, w modlitwie wytrwali, kochani. To jest też bardzo ważne, żebyśmy w tym wszystkim byli wytrwali w modlitwie, tak? Abyśmy okazywali sobie gościnność, wspierać siebie. Po prostu piękna sprawa. I na koniec pisze Paweł o tych, którzy nas prześladują, tak? Czyli mówiliśmy sobie już o tym prześladowaniu, tak? I w stosunku do tych, którzy nas prześladują, Deborka, właśnie, mamy ich błogosławić.
Ja nie jestem prześladowana.
A, okej, nie jesteś prześladowany, okej. Mamy ich błogosławić, a, a nie przeklinać, pisze Paweł. Yy, I to jest ciekawa sprawa, tak? Jeżeli tylko to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój miejcie. Yy, I nie mścicie się sami na tych wszystkich, którzy wam wyrządzają dzisiaj krzywdę. Mamy po prostu im okazywać miłość, nie oddawać złem za zło, ale zwyciężać to zło, które nam się przydarza, dobrem. Zwycię- Ja myślę, tutaj może być różnego rodzaju zło, które nam się przydarza. Nie daj się zwyciężyć złu. Może to być to zło, które dzisiaj próbuje nas przytoczyć, zamknąć nas w naszych domach. Pewnego rodzaju zło. I tu nie mówię o jakimś wirus, wirusie, tylko mówię bardziej chyba o tej takiej nagonce medialnej. To zło chyba jest większe. Nagonka, y, która absolutnie y, wypacza obraz chrześcijański. I chcę powiedzieć tylko jedną rzecz, żeby nas zastanowić. Jak znam historię Kościoła troszeczkę, to zawsze w historii Kościoła, ja już tutaj dzieliłem się z kimś, było tak, że Kościół zamykany był, ale przez wrogów Kościoła. Jak pamiętam. Natomiast dzisiaj mamy sytuację w historii, pierwszą sytuację w historii taką, że kościoły zostały pozamykane, ale przez ich liderów i przez ich pastorów.
To jest bardzo ciekawa sytuacja. Chcę tylko wskazać na, na to uwagę. I zostawiam to bez komentarza. Tylko się nad tym zastanów. Tak? Na koniec, szesnasty werset. Weselcie się z weselącymi się, płaczcie z płaczącymi. Bądźcie wobec, wobec siebie jednakowo usposobieni, nie bądźcie wyniośli, lecz się do niskich skłaniajcie, nie, uża- nie uważajcie sami siebie za mądrych. I to jest słowo, które y, akurat ja biorę do siebie. Bardzo często, y, ale to mi się zarzuca. No nie? I ja wiem, że sobie w ten sposób strzelam w kolano. Albo czasami w niektórych przypadkach w głowę sobie strzelam, bo kiedy na naszym studium biblijnym czasami mamy studium biblijne i ja się przyznaję do czegoś, że na przykład, że czegoś nie wiem, to potem ktoś to wykorzystuje przeciwko mnie, ja, ja wspomniałem o pewnym liście, tak? I na przykład jakby oskarża mnie o nieprofesjonalizm, tak? I to mówię, dlatego sobie strzelam w głowę, przyznając się do tego, że czegoś nie wiem, ale to tylko dlatego, że nie uważam sam siebie za mądrzejszego od kogoś innego. Tak, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, nie wiem wszystkiego, potrafię się do tego przyznać. E, bo do tego wzywa nas Słowo Boże. Tak? I dlatego to jest takie wyzwanie dla nas, abyśmy nie udawali ludzi, kim nie jesteśmy. Nie wiem, czy powiedziałem poprawnie po polsku. Tak? Bądźmy sobą, bądźmy sobą. Tak? Bądźmy naturalni. Mamy prawo do popełniania błędów, nie jesteśmy doskonali, ale w tym wszystkim pisze Paweł i już kończę, yy, darzmy siebie szczerą miłością i szczerym szacunkiem, rozumiejąc to, że ktoś może być ode mnie słabszy. Na przykład może ktoś być tą całą sytuacją, na przykład yy, yy, jakby ta sytuacja może kogoś przerosnąć. Mówię jako chrześcijanina, że ktoś może na przykład bardzo taki być tą całą sytuacją yy, emocjonalnie dotknięty, o tak powiem, bo ktoś jest wrażliwy na punkcie swojego zdrowia. Chcę powiedzieć, ludzie mają prawo do tego, aby przeżywać yy, również swoje lęki, swoje obawy, swoje fobie. I nie udawajmy, że tego też nie ma, tak? Dlatego się do niskich skła- skłaniajmy. Też nie udawajmy bohaterów, bo to, że myśmy się dzisiaj spotkali, ja chcę powiedzieć, on, to nie jest przejawem głupoty z naszej strony. To nie jest przejawem tego, że podejmujemy jakieś niepotrzebne ryzyko. Wydaje mi się, że na przykład mnie, jako człowiekowi wierzącemu, to spotkanie dzisiejsze jest potrzebne. Jest potrzebne, żeby w jakiś sposób No w jaki sposób w dzisiejszym świecie ja mam y, y, postępować y, z, inaczej, y, postępować jako człowiek wierzący, ale inaczej chcę zaproklamować swoją wiarę. W jaki sposób? Tak, wydaje mi się, że w taki sposób właśnie jak dzisiaj. Żeśmy się spotkali jako ludzie wierzący, nic nas nie było w stanie powstrzymać. Bo tak właśnie postępują ludzie wierzący, którzy wierzą w Boga, który, wiecie, przerasta to wszystko. Bóg jest ponad tym wszystkim. Bóg jest ponad twoim życiem, ponad twoim grzechem, Bóg jest ponad twoimi słabościami, Bóg jest ponad wszystkim. On jest po prostu tym, któremu myśmy zaufali i my wiemy, komu zaufaliśmy. I teraz, i to jest dowód właśnie tego, że tu jesteś, to jest dowód na to, że ty zaufałeś właśnie dlatego yy, takiemu Bogu ufasz, który jest ponad tym wszystkim. Nie takiemu, wiesz, małemu, malutkiemu, tylko Bóg, który jest Panem twojego życia i twojej śmierci. I to, i On jest Królem Królów i Panem Panów.
Amen.
I jedyną koronę, y, którą nosi ktokolwiek, to nosi Jezus Chrystus. I to jest jedyna korona, którą my znamy. Amen.
Amen.
Coś, Mariuszu, chciałeś powiedzieć jeszcze.
Tak, jeżeli można, chciałem się z czymś podzielić.
Chodź, zapraszam Ciebie tutaj. Proszę Ciebie.
Długo nie powiem, nie będę mówił, ale chciałem się czymś podzielić, co po prostu czytam i myślę, że po prostu te słowa też jak najbardziej są. A więc, kochani, chciałem po prostu z wami się podzielić pewnymi słowami z Psalmu sto czterdziestego piątego od siedemnastego, od siedemnastego wersetu do dwudziestego pierwszego. Sprawiedliwy jest Pan na wszystkich drogach swoich i łaskawy we wszystkich dziełach swoich. Bliski jest Pan wszystkim, którzy Go wzywają, wszystkim, którzy Go wzywają szczerze. Spełnia życzenie tych, którzy się Go boją, a wołanie ich słyszy i wybawia ich. Pan strzeże wszystkich, którzy Go miłują, ale wszystkich bezbożnych wytraci. Niech usta moje głoszą chwałę Pana i niech wszelkie ciało błogosławi imię Jego święte na wieki wieków.
Amen.
Wiecie, kochani, ja tak ostatnio właśnie y, czytałem, czytam, y, czytam Słowo Boże, też słucham kazań i taką moją, taką moja myśl, taka moja refleksja, Że po prostu ten czas jest czasem próby. Jest czasem próby dla nas, dla nas, dla chrześcijan. I wierzę w to, że my mamy mieć pokój Boży. Jeżeli my się zagłębimy w Jezusie Chrystusie, mamy pewność zbawienia, mamy Jego pokój. Ponieważ Jego po... wiadomo, ka- każdy z ludzi panicznie panikują, boją się. To jest naturalne. Ale wierzę też, że ten pokój, jeżeli mamy pokój Boży, on jest malutki. My jesteśmy wtopieni w Jego miłość. I On nam powiedział, my jesteśmy Jego dziećmi Bożymi. On się o nas zatroszczy. I wierzę w to, że mamy mieć swoją mądrość. Mamy z własnym rozsądkiem podchodzić do niektórych rzeczy, ale wierzę, że nam się nic nie stanie. Możemy przejdziemy tą próbę. A wręcz przeciwnie, mamy głosić Ewangelię teraz. Jest to czas, kiedy ludzie będą przychodzić do Ewangelii, będą szukać Boga i tak naprawdę my jesteśmy tymi apostołami, żeby wyjść, powiedzieć dobre słowo, zachęcić, powiedzieć, pokazać na słowo w Słowie Bożym, co Bóg ma na ten temat do powiedzenia. Że nie to, co mówią media, bo media trochę za dużo tego mówią, ale zwrócić się na Słowo Boże, to co Bóg ma do powiedzenia. I wierzę, że to się liczy. Amen.
Amen.
Amen.